To nie jest przypadek, że wasz numer, chyba że z tobą, tak? Dobrze mówię?
Tak, dokładnie.
No, miał ponad czterdzieści pięć milionów wyświetleń, tak?
Tak.
To jest, to jest furora.
Szok.
Tak.
To jest szok. Ale czy wy jesteście tym zdziwione, bo to was też zaskoczyło, czy wasz projekt jest po prostu obliczony na tego typu zasięgi? Czyli mówiąc wprost, ile w tym jest przyjaźni dziewczęskiej zabawy, a ile było planu biznesowego?
To jest zupełnie uczciwie.
Bo tak uczciwie. Tak, między nami.
Uczciwie. Ale tak zanim jeszcze, bo my się tak zastanawiałyśmy z dziewczynami, tak z szacunku i uznania, na pan czy na ty?
No ty!
Że Kuba.
No dobra.
Tutaj jest tylko jeden pan. <laughs> Pan Andrzej.
Ale
Dziewczyny, podzielmy się z szacunku, z uznania. Bądźmy na ty, będzie mi miło. Przecież my się znamy z małych gigantów.
No właśnie miałam się pytać, czy mnie pamiętasz.
Pamiętam cię.
Miałam wtedy, no tak może dziesięć centymetrów mniej, ale, <laughs> ale no.
Ale gdzie? dziesięć centymetrów gdzie?
E, wzrostu.
A, wzroście, tak!
Wzrostem, wzrostem, no.
Pamiętam, byłaś z takim pączkiem kolorowym, z takim chłopcem.
Tak, tak, Franuś, tak.
Franuś, tak?
Franuś.
Czuję, że go nie ma już przy twoim boku, nie? Nie ma.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma.
Dobrze, nie ma go. Jakie było pytanie?
A mogę ja się wtrącić?
Nie! No.
Nie zaczniemy.
Poczekaj, dobra, no.
No bo ja może skorzystam z tego, że mam taki dzień, jak już rzuciłem marynarkę, to i bądźmy na ty po prostu.
Wow!
Nie! Boże! Ale poczekajcie! Ja sobie wyobrażam. Kraków, galeria handlowa. Andrzej idzie z żoną i idzie na przykład, jak masz na imię, przypomnij?
Ale mi aż głupio.
Idzie Agnieszka i mówi, siema Andrzej, a żona, ty świnio, skąd ją znasz?
Agnieszka, ale Aga.
Zaraz to do żony.
Bo dziewczyny, Andrzej ma żonę, a ja
Tak.
Siedziałyśmy, siedziałyśmy chyba obok.
nie. Tak, żona tu jest?
Tak, tak, chyba tak.
A to przepraszam bardzo.
Tak.
Ciągle ta sama?
To, to chyba żona.
Tak?
Chyba żona.
Nie wiem właściwie.
Nie.